Panie, Twój tron wznosi się nad wszystkie ziemie świata. Jesteś najwyższy, Panie mój, Królu mój. Panie, Twój tron wznosi się nad wszystkie ziemie świata. Jesteś najwyższy, Panie mój, Królu mój. Chcę Cię wywyższać, Panie mój, i błogosławić Twoje imię każdego dnia, Panie mój, Królu mój. Chcę Cię wywyższać, Panie mój, i błogosławić Twoje imię każdego dnia, Panie mój, Królu mój.
Jak szef mówi, to szef mówi. Drodzy Państwo, bardzo się cieszę z tego wydarzenia tutaj w Kościele Przemienieniem Pańskim. Mam takie doświadczenie bardzo bogatej historii tego miejsca, modlitwy tego miejsca, kościoła tutejszego, bo dzięki temu, że jest biskup, że jest dziekan, że są kapłani, że jesteście wy śpiewający od kilku, kilkudziesięciu lat tutaj, że jesteście wy Państwo. Ja mam doświadczenie kościoła tutejszego, bardzo żywego, bardzo prężnego i bardzo za to dziękuję. Słucham zespołu Przemienienia Pańskiego po raz drugi, w ostatnich dniach przynajmniej. Pierwszy raz to słyszałem podczas audycji w telewizorze. W telewizji Katowice mieliśmy taką krótką bardzo audycję któregoś ranka i wtedy słyszałem nagrania chyba z dziewięćdziesiątego, z dziewięćdziesiątego dziewiątego czy dziewięćdziesiątego ósmego roku. Czyli to jest Przemienienie Pańskie sprzed kilkunastu lat, a teraz słucham Przemienienia Pańskiego dzisiejszego i krótko mówiąc, im Przemienienie Pańskie starsze, tym lepsze. Dziękuję bardzo, gratuluję.